Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Joneczko, a to jest mój kanał MJ Oficjalny. W kolejnym odcinku pod nazwą Moje Improwizacje Muzyczne przygotowałem specjalnie dla Was. Z racji tego, że rok szkolny się zaczyna, to z okazji tego chciałem złożyć Wam, moi drodzy, najserdeczniejsze życzenia, żebyście zdali piątki bądź szóstki, jeżeli ktoś z Was oczywiście jeszcze chodzi do szkoły bądź do liceum oczywiście. Życzę Wam wspaniałych piątek, szóstek, połamania długopisu, no i uśmiechów na kolejne 10 miesięcy. Tego Wam oczywiście życzę. A jeżeli Wam się filmiki spodobają, dajcie łapki w górę, komentujcie pozytywnie oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi moimi filmikami. No i oczywiście zapraszam, polecam, moi drodzy, Was mój pierwszy główny kanał Marcin Joneczko. No i subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapki w górę pod moimi filmikami na pierwszym moim głównym kanale. I moi drodzy, spotykamy się z Wami za 2 tygodnie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A już teraz przechodzimy do sedna naszego odcinka.